Polaris. Share screen. Uzależniony, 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 uzależniony.
Roast beef, grilled chicken, seared elephant, yum! Played unicorn, mmm! Still.
Nie mogę... Kurde, dobra, bez dalszego pieprzenia lecimy dalej. Nie mogę sobie jakoś podkręcić jasności w tej grze. Dobra, nie wiem, bo tam jest jeden prąd, tylko kurde, gdzie jest drugi? A, aha, tu jest drugi prąd. Dobra, czyli bierzemy prąd stąd. Dajemy go tu, jep. Dobra, tu się nam te drzwi otwierają, lecimy dalej. Czekaj, bo muszę... Dobra, bierzemy to stąd. Dajemy tu. I... Okej, coś nam tu dało, tylko co? Co nam to niby dało? Nie, czekaj, tam to się nie otworzyło. O, tam jest ten gówniarz, skąd trzeba wziąć od niego baterię tam no z dupy. Okej, dobra, tam jest prąd. I ten prąd dajemy tam. Dobra, i teraz to nam powinno otworzyć te drzwi tu. A, dobra, czekaj, nie otworzyło. To co nam to otworzyło?
Progres równa się dobrze.
Dokładnie, robimy progres, widzowie, progres. Dobra, wiem, dajemy tu prąd. Te drzwi się tu otwierają. Lecimy tu. Czekaj, daj mi stamtąd prąd, daj mi stamtąd prąd. A, dobra, dupa. Kurde, trzeba wziąć znowu prąd stamtąd. Dobra, lecimy dalej. O, któż to dołączył? Bierzemy to.
O, Bartolo przyszedł.
Siema, Bartolo. Dajmy. Dobra, no i git. To się nam tu drzwi otwierają. O, jest ten gigantyczny misio.
Nareszcie używasz 0,5% swojej inteligencji.
Dobra, ci obądź. Dobra, ten gówniarz się na nas patrzy. Muszę być sneaky bricky, żeby go ominąć.
Pamiętaj, żebyś mógł do niego wejść.
Dobra.
Nie tam.
Lecimy wenty. Jak to nie tu?
Baterię od niego weź.
No wiem, że muszę od niego baterię wziąć. Debilu. Siema.
W prawo idź. No tak, w lewo. W lewo idź.
No, lewo.
Dobra, idziemy dalej, idziemy.
I teraz tutaj, no. Teraz w tą stronę.
Mhm.
On się patrzy na ciebie tam.
No.
I namierzysz go od pleców.
Joink!
Nie, w sumie też tak mówię. A ja do niego podbiegam od tyłu po prostu i ten.
<laughs> Łatwo, łatwo.
Po prostu od niego do tyłu, od tyłu podbiegam.
Dziękuję.
No jest, mamy baterię. Teraz He, trzeba być sus.
Przez wenty.
I love wentylacja.
Przez wenty już nie wiem jak, już nie wiem, co dalej.
Widzowie. Dobra, idziemy do wentów. Pora być sus. Susi baka, hehe. Dobra, znalazłem, gdzie dać baterię. Tu wpieprzamy jedną baterię.
Mam baterię i nie wiem, skąd wziąć drugą baterię.
No dobra, lecimy dalej.
Otworzyłem te drzwi!
Dobra, lecimy szybko.
Kurde.
Jest, udało się. Jezus Maria.
Pluszaku, ty kurna.
Gówniorzu pieprzony. Mamy taran.
Tak. Taran?
Taranujemy.
Tak, to jest taran.
Dobra, odpalamy. Jadymy! Nie, kurde. Jip!
Ale się... O!
Dobra, łatwo staranowaliśmy to, hehe.
Pewnie tutaj dostaniemy bolą mi oczy.
Dobra, S, mamy drugą baterię. Pyk.
Tutaj potrzebujemy taranu.
XD. No i pyk. Boże, w końcu się udało stąd wyjść. Otwieramy drzwi. Pyk.
Bro otwiera drzwi, nie ma szans.
I...
Dobra, czyli był saving.
Oh my god. I co my tu mamy? Żeby posłuchać tureta.
O, dobra, bo to trzeba ten.
Mamy tureta!
Kanon.
Uhuhu.
Oh my god.
Trzeba rękę położyć.
Mamy tureta!
Tam wkładasz swoją rękę, jak? A tam jest inna ręka.
Nie. No tam już jest ręka. Mamy tureta!
I kolejne jakieś kurde przewody chyba.
Dobra. 3, 2, 1, ognia!
Ręka, przewód elektryczny. O, jest!
Nie. Mamy rąbane.
I czaisz, że mamy kurę z ręki?
No. Mamy opie armatę.
Mamy tą taką armatę z ręką.
No. Masakra. Dobra.
Co jest?
Wycelować. I 3, 2, 1, ognia!
Jak strzelić? Jak strzeliłeś?
Dobra, ładnie. Normalnie.
Normalnie.
Dokładnie.
Może.
Kurde. Jak to zrobić?
Oh my god.
No! Let go!
The context Astrafist
Ej, bo jak...
Didn't do anything wrong.
is...
Ej, bo jak zrobiłem to...
Here to help.
Lore, lore, lore.
Ej, bo jak zrobiłem to po drugiej stronie...
This place makes me tense. I'm glad that Ollie could help you get this far.
I to co mi to daje?
He's the reason we found you at all.
Bartek cicho.
Oli?
Oli to jest ta... Oli to jest to, co ci gada na telefonie, idioto.
Plane crash hurt us both. You've been through so much.
The heck?
You deserve an explanation.
To jest?
Come on.
Hey, you'll be okay.
Yo, mami.
We'll be okay.
Ej, yo, jak to zrobić? Bro, open, open this door.
Sastro. Chciałbyś. Gdzie ona włożyła ten klucz?
What?
Gdzie ona włożyła ten klucz? Ej, haksy. Ej, mami. Popełnię chyba samobójstwo. Let's go.
Ej, yo, ej, ej. Pff.
Tak, przyznałem się.
Kissy Missy na mnie usiadła.
Jesteś w jej kroczu.
<laughs>
Niemożliwe.
<laughs> Jestem w Kissy. Co to jest za morda?
Ej, yo, jesteś w środku Kissy Missy?
Ej, yo, ale morda.
Ej, yo.
<laughs> Ale ona ma mordę.
Screenshot, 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 screenshot.
Robię screena, robię screena, spokojnie, spokojnie. <laughs> Czyżby to duży czerwony guzik? O, no, jaki lag! What the hell?
Światło.
Światłość!
I wtedy Jezus powiedział: let there be light.
Ej.
He. Teraz co?
Ej, jak ty to przeszedłeś tam ten poziom z tymi elektrycznymi?
Cicho, Bartek!
Cicho bądź, robię coś.
Nie,
Wracaj do
Drzwi.
to nie,
piwnicy.
no nie działa mi tu.
Dobra, drzwi. Ale to masz skill issue i tyle.
No to working.
Tak. Tak, tak.
Jak pociągam jedną dźwignię, to druga się wyłącza.
Tak, kliknę go więcej. A, dobra, musiałem wziąć.
Ale chilluje.
Prototype knows we're coming by now.
Tak chilluje ta różowa baba.
Try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door.
Nice.
Muszę powiedzieć vibe, mood, AF.
He's the reason I was trapped in that
Dude, rel.
No i
Popatrz na nią jeszcze raz.
god-awful
dobra, dobra.
Pa, jak chilluje.
case for so long. You have no idea the things he's done.
Ale ona chilluje bombę.
Let me help you kill him.
Dlaczego ty chcesz ode mnie? Tak.
Let me help you save everyone.
Murder.
To chcę go zamordować czy uratować?
We've all seen you, how capable you are.
Proszę, zamordujcie mnie. A o czym oni gadają?
Okej.
Killed Huggy.
Tak.
You killed Mommy. You freed me.
Jako w sumie Mommy Long Legs to nie zamordowałem, no bo nie
You killed Huggy.
Perfect.
miałem tej części akurat kupionej, więc no.
Technicznie on się sam zabił.
Nieprawda, on się sam
No właśnie.
The final obstacle the prototype has placed against us.
zabił, ty tylko zrzuciłeś pudełko.
Gdyby miał lepszego
Nice.
Keep yourself safe.
skilla, by przeżył.
Ollie will call you.
<laughs> No.
Dobra, zamknij mordę. Super, dzięki Oli za instrukcję. Idę z powrotem do szkoły. Jupi! Jest
Prędzej zagazować, produkujemy gaz.
kurde sobota, a ja idę do szkoły. I te drzwi się tak otwierają? Aha. A to fajnie. Ewidentnie ktoś spieprzył tutaj postawienie drzwi.
Nie wiem.
O, to jest ten debil z Project Playtime.
Odeszłem się ten, co stawia źle drzwi.
No. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale no. Idyma.
Szkoła, wow.
Super. Szkoła! Jupi! Nienawidzę szkoły. Idziemy dalej.
Mi się podoba szkoła.
Co ty pieprzysz, mordo?
Co są za lokery?
Ok.
Oh my.
Znowu przez wenty i dyma.
Barbara Skłodowska-Curie. O
Polonistka!
O.
kurde, Batman w Polsce. Pania od Batman.
Baba od mat.
Kobieta stała tam przez 10 minut, czekając na ciebie.
<laughs>
Not a good listener, are you?
Hello.
Jak to? Niedobrze słucham.
You're not like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too.
Czyli?
<laughs> I look forward to finding out.
Uważaj, idzie cię ruchać.
Ok. Aaaa! Słyszysz mnie, babo?
Przyznam się, wouldn't mind.
Dude.
Mieszka na powie dziewczyny.
Moja szafka. Daj mi moja szafka. Moja. Moja. Moja.
Moje szafki.
Idziemy na przygodę.
Moje.
Idziemy na przygodę.
Only mine.
XANI dostał szafkę.
Gobi dostał szafkę.
Dostałem Dostałem szafkę!
XANI dostał szafkę. XANI jest wolnym skrzatem.
<laughs>
Miles.
O, baba od polskiego. Dobra, whatever.
Ej,
Chodź tu.
The
I'm gonna
Pan
smallest
smooch ya.
nauczyciel, Jezus.
body here.
I'm gonna smooch ya. Mua.
Still,
Mua.
wiedzieliście, że w naszym ciele jest 60
manage it, and you risk losing your hearing.
Siema.
tysięcy mil
Bartka.
To learn more about human organs?
i
Pay close attention.
tyle zrozumiałem.
Niam, niam, niam. Oh my god.
Hello, students. I'm my sister and I to learn facts across a variety of subjects.
10 tysięcy mil krwi. 5 litrów?
Press my button to hear some facts on anatomy.
Dobra, już się obądź.
Jakie stare przewodniki.
Zagadka.
A przestańcie, Max.
O kurde, baba.
Max, nie przez...
Baba.
Zostaw te kaczki.
Baba jest, baba tam jest.
Nie rozumiesz, że to idzie na kanał z 160 tymi
Uciekamy. Baba.
Oh my god.
kanałami.
Smash, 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 smash.
Smash. A, dobra, czyli jak się na nią patrzę, to się nie ruszy.
Ale to jest jak Lethal Company.
Dobra.
To jest sprężona głowa.
Cicho bądź.
Down the fucking floor.
Mam tu polonistkę. Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria. Co ja mam zrobić teraz? Nie wiem, co mam zrobić.
Patrzysz na nią i zejść ją od pleców i wiesz, co zrobić.
<laughs> Jezus Maria. Ale muza.
No podejdź do niej od pleców, nie możesz nic zrobić.
Ja nie mogę. <laughs> Muszę sobie odpocząć, kurde.
Mówię ci no, patrz na nią i odejdź ją od tyłu.
Cicho bądź, muszę sobie odpocząć od tej gry.
I wyjdź, jak chcesz.
Dobra. Po krótkiej przerwie jestem gotowy. Robimy szybko zagadeczkę. Pyk, pyk i pyk. Dobra, chodź babo. Come to papa. Dobra, ona tam to wywala. <laughs> Siema. Siema, głupia babo. Dobra, i co teraz? Co teraz? Co teraz? Teraz jakąś ją trzeba obejść. Chodź, chodź.
Przejść przez nią? Nie wiem, gdzie to
Chodź, cip, cip, taś, taś. Co? Czemu ona się tam tepła?
What the?
What? Idź. Wypad. Wypad, głupia babo. Babsztylu rąbany.
Atakujesz kobiety, jak możesz.
Łopał! Ty, wiesz co? Zamorduję ją tu. Bierzemy prąd i pyk.
I'm not.
A dobra, nie działa na nią. A czemu to nie działa, noż kurde mol?
We do not care.
Ty.
Dobra, za drzwi mnie zaatakuje. Jezus Maria, ty głupia.
Am niam niam.
Pff, ty głupia mamo! Dobra, lecimy z moim foolproof planem. Dobra, ona to rozwala. Bierzemy baterię. Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? Gdzie są drzwi? Kurde, tylko potrzebuję drzwi znaleźć. Dobra, mamy drzwi. Speedrun. Tu, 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 tu. Patrzymy się na nią. Wypad. Lecimy. O kurde, ale idzie. Dobra, pyk, bateria. Mamy to. Idziemy teraz dalej. Speedrun. Widzowie, pocimy się, pocimy się. Pocimy się, pocimy się. Bierzemy prąd, dajemy prąd. Dobra, prąd dany. Gdzie ona jest? Tam idzie, dobra. Siema.
Ja myślę, że powinien jeszcze być więcej dystansu od niej, biegnąć i nie czekać na nią.
Rel. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy tu, pyk, pyk. Idzie! Idzie jak taran. Otwieramy drzwi szybko. Bierzemy prąd. Dajemy prąd. To się nam tu otwiera. Dobra, speedrun dalej. Wypad. Prąd! Kurde, daj mi prąd, daj mi prąd. Dobra, bierzemy prąd i uciekamy. Pocimy się! Pocimy się! Lecimy.
Go, go, go.
Dobra, jep. Mamy prąd. Dobra, stoimy, czekamy, aż się drzwi otworzą.
Ty tędy już nie weźmiesz, musisz iść dalej.
Idziemy, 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 idziemy. Kurde, potrzebujemy dwa prądy, dwa prądy. Gdzie ona jest, gdzie ona jest, gdzie ona jest? Tam stoi. Stoi jak głupia baba. O dobra, po lewej mamy prąd. Czyli tak. Bierzemy prąd i speedrun. Jep. Mamy. Teraz bierzemy drugi prąd. O, dawaj. I speedrun. Jep. Otwieramy to. I o Jezus Maria, co to jest? Dobra. Wykiwamy ją, wykiwamy ją. Dawaj prąd. Cofamy. I szybko. Pyk, prąd. Bateria. Bateria raz. Bateria dwa. Szybko, szybko, szybko. Raz. Dwa. Wypad. Dobra. Gdzie się teraz idzie? Kurde. Dobra, idziemy tędy. Go, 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 go. Dawaj, gazu. Ona idzie, idzie jak taran. Jip. Ha! Wal się, śmieciu. I co, głupia babo? Wal się, teabag. Łatwo. Pyk. Tak to się robi. Easy. Było trzeba podskakiwać do XANIVI? Było trzeba? Łatwo. Dobra, idziemy dalej. Easy. Następny loading. Super.
Co ja mam teraz zrobić?
Nah.
No.
Idziemy, idziemy, idziemy.
I co ja mam tu zrobić?
Widzowie, pocimy swoją matkę.
Aha, XD. Dobra, następny loading. I co oni?
Czekaj, aż loading się skończy?
Okej, wracamy się. <laughs> Super.
Otworzyć te drzwi do twojej lewej?
No właśnie chyba się ich nie da otworzyć. No.
Popatrzeć w górę?
Nie, przecież patrzyłem do góry, nic tam nie ma. Nic tu nie ma, Boro. To coś jest? Nie. Okej. Equipment required.
Equipment required.
To jest pistolet?
Ja coś poszukaj tutaj do dotknięcia.
O! Jest coś.
Is that a gun?
O! Mamy łapę.
Bang!
Mam pistolet. Mam kurde pistolet. Ale zaraz, ale teraz zamorduję każdego. Będzie pa!
And I have a gun.
I have a gun.
When I'm out of the city, I'll let her go.
Mam pistolet.
Flarowy.
Bał, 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 bał.
Yo, Poppy Playtime combat system be looking wild.
<laughs> Łatwo. Następna bateria. Gdzie ta bateria niby może być?
To co, kończysz?
Tam jest bateria. Dobra, pyk. Nie, hopie. Zara, zara, zara będę. Dobra. Joink.
What the hell?
Mamy to. Yep. No i jest. Mamy baterię.
Co, kończysz na razie?
No, zara pewnie będę kończyć.
Czy jest...
Dobra. Mamy kasetę jakąś następną. Nie chcę mi się odsłuchiwać tych pieprzonych kaset.
Damn, the new nowy update Call of Duty be looking wild.
Dobra. Bierzemy prąd raz. Prąd dwa. Teraz tak. Łapa i bojojoing. I bojojoing. I bojojoing. I ostatnie bojojoing. A jest. Dobra. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Co to tam jest? What the hell? Czemu to w ogóle jest jakoś tak rozbudowane? Po co niby? Dobra, jest saving.
To masz save'a, idziemy?
No. O Boże, dobra. Tego mi się teraz nie chce rozwiązywać, więc prawdopodobnie zostawię to na następny odcinek.
Gauntlet będzie.
No, dziękuję bardzo za oglądanie. Uzyskałem pistolet, zamordowałem nauczycielkę, typową polonistkę. A i co? Tak to byśmy się widzieli w następnym odcinku. Do widzenia!